Masz stałe dochody i myślisz, że bank na pewno da ci kredyt. Guzik prawda. Jestem w branży już naprawdę wiele lat, a ciągle spotykam klientów, którzy mówią: zarabiam, więc na pewno dostanę kredyt. Sprawdzenie zdolności kredytowej to dosłownie dziesięć minut rozmowy z doradcą. I to za darmo. A jednak wielu kupujących upiera się, że jest im to niepotrzebne, bo oni zarabiają, więc bank da im pieniądze. Nie zliczę, ile razy dzwonili załamani, że bank jednak odmówił. A to przez stosunek zobowiązań do dochodów, za krótki staż pracy lub po prostu dlatego, że konkretna nieruchomość nie spełniała kryteriów konkretnego banku. No i oczywiście wtedy pojawiają się prośby o zwrot zadatku, bo oni byli pewni, że się uda. Rozumiem ich złość, ale to jednak również ich odpowiedzialność. Dlatego zawsze nalegam na wcześniejsze, bardzo dokładne sprawdzenie zdolności kredytowej. To chroni zarówno kupującego przed stratą zadatku, ale również sprzedającego przed zmarnowanym czasem. Jeśli chcesz wiedzieć, co jeszcze jest ważne przy zakupie lub sprzedaży nieruchomości, to koniecznie obserwuj nasz profil.